Słuchajcie, nie chcą mnie rozładować. Będą dymy w trasie, będą dymy w trasie, dokładnie. Kasa ucieka. I powiem wam szczerze, że norma jest nie za ciekawa. Nie będzie premii w tym miesiącu, nie będzie. To jest najlepszy ochroniarz w tej firmie.
Cały czas praca.
No i wjeżdżamy się tankować. Deszcz nie pada, trzeba wyłączyć wycieraczki. Dobra, zalejemy sprzęta i idziemy dalej. No i siemaneczko, moi drodzy, teraz z wami się mogę normalnie przywitać. Bo jak wiecie, wcześniej było ciemno, to mówię, no co, nie będzie mnie widać, ja będę gadał. <laughs> Dlatego teraz siemaneczko i co, mordeczki, idziemy dzisiaj po swoje. Jest dzisiaj, co dzisiaj jest? Środa, tak, środa, czyli dzień? <laughs> Ty już wiesz. A teraz właśnie jest tankowanko, tak to wygląda. Litry lecą, kasa ucieka, ale dobrze, że nie moja. Co my tutaj mamy? Tanken, tanken, kolankę. Z jednej strony to jest fajnie się tankować, ponieważ otrzymujesz hot doga, tak, hot doga jednego, jednego sobie pozwalam zawsze, jak się tankuje, a za darmo to trzeba brać. A druga sprawa, masz kawcie, <laughs> dlatego mówię, wstałem, wiecie, wcześniej, zjadłem tylko szybko śniadanko, no i co? Kurde, bez kawci, bez niczego od razu ruszyłem, a teraz po prostu sobie mogę się rozbudzić, no nie, to mało spałem, ile może z pięć godzin spałem, ale dobrze się w miarę czuję, kawcia pójdzie, to będzie dobrze. A później wieczorem co zrobię? No oczywiście trening, trening, dokładnie. No i w końcu, moi drodzy, autostradka, kuźwa, nie tymi dziurami całą drogę bym prawie dybał. Słuchajcie, moi drodzy, na Instagramie właśnie było takie hasło typu transport się nie opłaca. Uwierzcie, że wcześniej pracując u innego przewoźnika, to on cały czas narzekał, że mu się nie opłaca, nie opłaca, a za pół roku po prostu kupił, nie wiem, dwa auta, trzy auta, a na koniec roku potrafił nawet sześć aut nowych kupić, no nie? Ale wiecznie mu się transport nie opłaca. Gdy chciałeś podwyżkę, cały czas narzekał, że mu się to nie opłaca, nie ma z czego i tak dalej. A pracując u tego przewoźnika, Uwierzcie, że od trzech i pół roku nie słyszałem tego tekstu, że coś mu się nie opłaca. Tylko takie słowo słyszałem. Jeśli ja będę miał z tego pieniądze, ty również będziesz miał z tego pieniądze. I na razie mam, jestem zadowolony. No i chyba szefostwo też jest zadowolone. Dlatego widzicie, moi drodzy, przewoźnik a przewoźnik to są dwie różne rzeczy. Tak bym to pięknie podkreślił, bo na Instagramie padł taki temat, więc mówię, tu wam też o nim opowiem. Tak, takie moje doświadczenie procesu kilku przewoźników, to naprawdę przewoźnik, przewoźnik to jest coś innego. <laughs> Tak ładnie bym to ujął. A co, mam pogodę deszczową, dzisiaj muszę trening zrobić. Oczywiście zrobię go. Jak nie w naczepie pustej, no to gdzieś tutaj mnie naczepa będzie chyba pełna, bo ja teraz roz-, mam rozładunek, załadunek tutaj, później znowu jadę na rozładunek i załadunek, czyli moi drodzy, troszeczkę dzisiaj roboty jest, ale wiadomo, no trening trzeba gdzieś zrobić, kuźwa, no i muszę gdzieś go, kuźwa, dzisiaj zrobić. Właśnie będę jechał do Łodzi, może ktoś jest z Łodzi, byśmy zrobili wspólny trening. <laughs> No ale oczywiście, co ja gadam, kuźwa, na Instagramie ogłosiłem, zobaczymy, może ktoś się chętny trafi. Dlatego, moi drodzy, obserwujcie mnie na Instagramie, Adrian Trucker Paker, czyli Adrian, podłoga, Trucker, podłoga, Paker. Tam często daję relacje i zapraszam na wspólne treningi. Dlatego, moi drodzy, obserwujcie, a będą dymy w trasie, będą dymy w trasie, dokładnie. <laughs> A link do Instagrama zostawię wam w opisie. A teraz właśnie pędzę, no zobaczymy, może ktoś się trafi na Instagramie chętny na wspólny trening, ale wiecie, no dzisiaj środa, zanim ten film opublikuję, to pewnie w weekend, bo jak wiecie, pauza dziewięć godzin, co, kurde, szybki sen, szy-, szybkie przygotowanie posiłków, szybki trening, oczywiście trening, na trening zawsze znajdę czas, czy może będę dłuższy, trening trzeba dobrze zrobić, no i co, kurde, no i znowu w trasę trzeba dybać, no nie, dlatego, moi drodzy, widzicie, kuźwa, nie, nie, nie jest lekko, ale się daje radę. Najważniejsze, żeby dawać radę, a wymówki zostawiać, no dla kogo? <laughs> A ty już wiesz, wariacie, ty już wiesz, no. I to się, mordeczki, właśnie liczy. A teraz co? Pędzimy na rozładunek pierwszy, załadujemy się, pojedziemy z powrotem, a ci tu będziemy się przepinać, zapinać i tak dalej. Pojedziemy później na rozładunek, załadunek i tam zrobimy trening. To co, mordeczki, do później! No przestań, wariacie, padać, przestań, bo trening trzeba dzisiaj zrobić, trzeba zrobić. A jak nie, to w deszcz zrobię, będę się przejmował, no nie? A mam cię. Ale muszę wam się pochwalić spalaniem. Kuźwa, jadę pod silny dość wiatr, do tego deszcz pada. I powiem wam szczerze, że norma jest nie za ciekawa. Nie będzie premii w tym miesiącu, nie będzie. No cóż, nic na to się nie poradzi. Jak są takie warunki pogodowe, norma zawsze pójdzie do góry. A to jest plandeka. Jak wiatr tak wieje po ukosie, to oczywiście tak cały czas kontra musi iść na prawo, bo na lewo mnie znosi. No i oczywiście mam dwadzieścia, prawie cztery tony ładunku, no to czy by chciało, czy by nie chciało, musi swoje wziąć, prawda? Dlatego widzicie, moi drodzy, nieraz nie jest lekko w transporcie. <laughs> Poczujmy się jak w Hollywood. Zawsze jak tu przyjeżdżam, mam takie właśnie wrażenie, jakbym był w Hollywood.
No i pomalutku dojeżdżamy. Ej, mordeczki, wiecie co? Ta Biedronka ma mistrza świata. Normalnie tam jest parking dla ciężarówek, jak widzicie. Kurde, normalnie tam jest komedia. Kiedy bym tam nie przyjechał, niby jest tam, nie wiem, trzy i pół tony czy jakoś tak. Ale uwierzcie, auto za autem tam stoi. <laughs> Kurde, normalnie tak więcej nieraz było, kurde, ciężarówek niż osobówek tak kiedyś podjechałem. Komedia, ale nic z tego Biedronka nie robi. Słuchajcie, to kierowcy podjeżdżają, robią zakupy sobie na cały tydzień, więc trochę hajsu tam wydają. Dlatego Biedronka pewnie im pozwala pauzować. Dlatego to jest chyba najlepsza Biedronka, z jaką mam styczność, bo to nieraz też zajeżdżam. Oczywiście, no, zakazy są po to, żeby je łamać, prawda? Zobaczcie, tu już koledzy się pauzują. O, Mercedesa nie można odpalić. Na przewody cisną. Bateria tylko padła. Dobra, i wlatujemy. My God! Zakręt poszedł. Dobra, jest ziomal na portierni. To jest najlepszy ochroniarz w tej firmie.
Cały czas praca.
Mówię, że jesteś najlepszym ochroniarzem tutaj. No nie? Rządzisz, no nie, mistrzu?
Tak, tak, tak.
No, ale w porządku chłopak jest. To co, można wjeżdżać już?
Co?
Można wjeżdżać?
No.
Dobra, dzięki mordeczko.
Nara, Adrianie.
Dzięki panie. Będziesz na filmie. <laughs>
Kiedy wrzucisz?
A nie wiem, może w weekend. W weekend chyba, wiesz? W weekend mistrzu wrzucę, w weekend.
No dobra.
Nie no, w porządku chłopaczyna jest. W porządku jest, nie ma co płakać. Nie jest zły chłopaczek. Dlatego mordeczki pamiętajmy, szanujmy każdego człowieka, a nie się wyśmiewajmy albo coś tam. Bo to pewnie nie jeden zaraz, kurde, by z kolegi się coś tam nie mógł pośmiać, tak dalej, powygłupiać. Oczywiście w ten negatywny sposób, nie w ten pozytywny. Ale pamiętajcie, zawsze szanujmy każdego człowieka i z każdym porozmawiajmy, to się właśnie liczy. Bo każdy z nas jest taki sam. Tylko jeden ma to, drugi ma tamto. Ale tu mamy miejscówkę, mamy już miejscówkę. Dobrze, dobrze. Ha, wyczaiłem miejscówę, wyczaiłem miejscówę. O kuźwa. Dojedymy, dojadymy. O, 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 panie Adrianie, za daleko. W pasach trzeba jeszcze jeździć, pamiętajcie, w paseczkach, w paseczkach. Dobra, dojdzie tam? E, pany, zobaczcie, kuźwa, normalnie petarda. Sterka brudne tylko. Ara będziemy na miejscu, kuźwa. Przejdzie, pany, przejdzie, przejdzie, idzie, kuźwa, normalnie. Nie dupnimy nigdzie, nie dupnimy. Cyken, myken. Siala, lala. Zobaczcie, jak pięknie, kuźwa, normalnie jak za młodego. Dobra, nie za daleko, nie za daleko.
Dobra, tak może stać. Idę, ten deszcz pada. Idę wszystko porozpinać. Idziemy na parking, krótka pauza, później podpinamy naczepę i lecimy dalej. Po swoje. Pamiętaj, mordeczko, ty też również idź po swoje. A wymówki zostaw dla kogo? <laughs> Ha, to już wiesz. To już to wiesz, nie muszę powtarzać. No dobra, teraz właśnie idziemy porzucić się z dokumentów. Pobieramy kolejną naczepę na kolejną trasę. Może któraś z tych będzie, ale to jeszcze wszystko zobaczymy. Idziemy teraz na górę, poznać wszystkie dokumenty i pobrać później na magazyn kolejną naczepę, ale taki filmik już za niedługo zrobię, jak wygląda moja praca w Rabenie pod plandeką. Dlatego za niedługo przygotowuję cały tydzień z mojej pracy, więc mordeczki. Rzucę Oleśnicę, rzucę Łódź i będę jechał, jechał na załadunek też do Łodzi. Tak to wygląda, wygląda, moi drodzy. A jak wam wcześniej wspomniałem, będę właśnie nagrywał taki film z mojej pracy. Napiszcie w komentarzu, czy nagrywać, czy nie nagrywać. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Dlatego wam mniej więcej pokażę. Ja akurat tu jestem zadowolony. A teraz czas na szybki prysznic i dopiero zaczniemy robotę. Ale słuchajcie, tutaj mamy dwa prysznice. Ten prysznic jest, jak macie dużego. No wiadomo, drzwi są otwarte, nikt się nie wstydzi, tak? A drugi prysznic jest, jak macie małego. Ale wam pokażę. Wtedy się zamykamy, widzicie? I się nie krępujemy. No, tak to właśnie to wygląda. W takim razie, moi drodzy, ja biorę torbę i idę tam. <laughs> Najlepsze jest to, że byłem pod prysznicem, a zapomniałem wziąć pianki do golenia. No i się kuźwa nie ogoliłem. Ale dobra, idziemy teraz podpinać naczepę, bo trzeba jechać. No i dobra, moi drodzy, pędzimy teraz. Sezamie, otwórz się. Dzięki. No i wjeżdżamy, moi drodzy, na pierwszy rozładunek tutaj. Słuchajcie, nie chcą mnie rozładować. Rozładujemy dopiero na drugiej zmianie, więc...
I to się nazywa, mordeczki, czekanie na rozładunek. Bam! Trening zakończony, godzina poszła, a teraz idę się zgłosić, że już jestem po i mogę się rozładować. No, dokładnie. Akurat fajnie, skończyłem trening i do mnie gość wszedł, dawaj się postawiaj, bo trzeba się rozładować. Mówię, no dobra, to już działamy, kuźwa. No i właśnie teraz wjeżdżam na halę, tu pod namiot, jak na spokojnie, kurde, się rozładuję. O godzinie szesnastej muszę wyjechać, bo czas pracy mam do godziny dziewiętnastej na piętnaście godzin, więc wiecie, wszystko napięte, ale mam nadzieję, że się wyrobi. Jest dopiero godzina piętnasta, moi drodzy, czyli spokojnie damy radę, no nie? A jak coś, to się opiszę. <laughs> Korki były, no nie? Naczepa właśnie jest przygotowana do rozładunku, jak widzicie. Teraz czekam, a w tym momencie sobie zjem prysznic i uciekamy stąd. <laughs> Zobaczcie, mam coś dla kierowcy tutaj. Normalnie pełna kulturka. No nie pogadasz. O. Zobaczcie, jest prysznic. Ojej, na czujniczek jest. No to co? Bierzemy się teraz za kąpiel po treningu i po rozładunku. Kuźwa, sama przyjemność. Dobra, działamy. No i mamy koreczek delikatny. No cóż. Najwyżej się troszeczkę przeciągnie czas pracy. No co zrobić, kuźwa. Wszystko na styki miałem wyliczone.